Cześć, ja jestem LuqFPS, a to jest, uwaga, surprise, to jest Battlefield 2042 po raz pierwszy na tym kanale. Tak jak mówiłem na wielu streamach, tak jak mówiłem chyba też na kilku materiałach kiedyś, że jeżeli Battlefield 2042 będzie darmowy, bądź będzie kosztował 30 zł, to wtedy go kupię, bądź nabędę jakby za darmo i zagram. No i tak się też stało, faktycznie dotrzymałem słowa gdzieś tam, bo Battlefield właśnie był darmowy w PS Plusie na PlayStation, także właśnie owocem tego jest ten gameplay. Jeszcze tylko kilka słów chciałem o tym gameplayu wspomnieć, bo to jest też ważne. Ja w ogóle nie ogarniam, co się w tej grze dzieje, dlatego że tutaj dopiero w połowie meczu skapłem się, że gram przeciwko głównie AI. Byli też tutaj oczywiście prawdziwi ludzie, przeciwnicy. W teamie też miałem prawdziwych ludzi, ale w dużo większej większości masło maślane byli tutaj przeciwnicy AI, niestety. Więc wynik 24-0 nie będzie pewnie jakimś tutaj wow wynikiem w stosunku do tego, że, znaczy, biorąc pod uwagę, że po prostu to są AI przeciwko. Ale mimo wszystko, mimo że grali też prawdziwi ludzie, to oni wszyscy byli niżej ode mnie i udało mi się najwyższy wynik, najwyższą ilość zabójstw i tak dalej zdobyć. Cieszy mnie to, grało się bardzo przyjemnie. A w rączkach mam AEK 971, mój ulubiony karabin szturmowy, jeden z moich ulubionych, bo było ich bardzo dużo w Battlefieldach, które uwielbiałem używać. Zresztą Battlefield to była taka seria, w której było całe mnóstwo broni, których się używało świetnie. W tej części akurat wróciły takie właśnie bronie jak AEK, jak właśnie M16A3, jak M416, jak ACWR, i jakieś tam A91, inne jakieś tam LMG, snajperki, więc to jest fajny krok, bardzo mnie to ucieszyło. Więc pierwsze co zrobiłem, to postarałem się odblokować te bronie, akurat AEK i ACWR już mam, M416, chciałem jeszcze M16A3 oczywiście odblokować, bo to też jest taka kultowa broń, zwłaszcza jeżeli chodzi o Battlefielda 3, bo tam ta broń była taka najlepsza, najczęściej używana, najłatwiejsza też, więc też sobie tutaj popykałem trochę i tyle. No i w tym materiale głównie chciałem wspomnieć o tym, co mi się podoba. Nie przygotowywałem się w ogóle do tego komentarza, do tego materiału. Chciałem go oczywiście nagrać, bo tak jak mówię, bardzo fajnie mi się gra w Battlefielda, jestem w szoku. Trochę jestem też zły na siebie, bo nastawiłem się negatywnie, tak jak większość społeczeństwa, dałem się trochę zmanipulować właśnie temu hejtowi ogólnointernetowemu, że tak powiem, gdzie wszyscy już narzekali na starcie na Battlefielda, że to jakiś futurystyczny shit i tak dalej. Moje pierwsze wrażenia, bo oczywiście nie wiem, czy tak jest, czy to jest faktycznie bliska prawdy ocena, ale moje pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne, w sensie sam ten dla mnie takim rdzeniem FPS-ów jest po prostu sama przyjemność zbiegania, strzelania, rzucania granatami, z przejmowania punktów innymi... O, tu się skapłem właśnie, tu się skapłem. Właśnie, że AI <laughs> przeciwko mnie grają.
No ale mam nadzieję, że to nie umniejszy jakby wartości tego gameplaya, to jest też gameplay, to ma być jako tło dla komentarza, który teraz słyszycie. No więc bardzo mi się podobało właśnie to wszystko to, co mówię, czyli taka esencja FPS-ów tutaj jest. Mechanika jest bardzo przyjemna, jest całkiem inna w ogóle niż w poprzednich Battlefieldach. Z tego co wiem, to jest nadal ten silnik Frostbite chyba się nazywał, z tego co pamiętam, tylko pewnie ulepszony, czy też kolejna wersja. O, tutaj prawdziwego wroga zabiłem, wow! <laughs> Po raz pierwszy. Więc ten silnik tutaj jest, czuję się go dużo lepiej, nie czuję, żeby ten żołnierz był takim klocem, jak był w Battlefieldzie 4, Battlefieldzie 1, Battlefieldzie 5, gdzie po prostu miałem wrażenie, że ja latam po całej mapie, a i tak się poruszam jak jakiś kloc. I tutaj się wydaje ten żołnierz taki szybszy, mobilniejszy, faktycznie też wrogowie się szybciej poruszają, więc na plus to wszystko. No i tak jak mówiłem, ogólnie mechanika, strzelanie, dźwięk broni, wybuchy, mapy, cały ten klimat, który stworzyli w tej grze, jest naprawdę spoko, bardzo mi się podoba, chce mi się po prostu eksplorować tą grę. Akurat tak się złożyło, że też Modern Warfare 2 mi się bardzo przejadło, znudziło, nic nowego w tym nowym sezonie nie ma. Jest ta gra irytująca, tym bardziej jak się weźmie pod uwagę te jakieś takie dzikie algorytmy, które oni tam implementują, typu właśnie skill-based matchmaking, czy też jakiś właśnie skill-based damage, coś tam. I <laughs> nie wiem, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. Skill-based jest na 100% jest w tej grze, to czuć, widać i każdy to miał takie coś, że zaczął grać w koda, było cudownie, fajne mecze, wow, przyjemnie się gra i nagle dostajesz w pierdziel. Nagle każdy mecz to jest jakieś pieprzone MLG. I to mi się nie podoba, bo rozumiem, trafisz na dobrych graczy, spoko, jak najbardziej dołączyło ci ich, gdzie mieszkają w Niemczech, gdzieś blisko nas, spoko, jak najbardziej. Ale jak grasz 10. mecz pod rząd, gdzie jest jakiś ultra wyrąbany w kosmos poziom, no to po prostu się odechciewa grać, tak? Musisz cały czas na pełnych obrotach grać, a wiadomo, że na przykład w moim przypadku ja mam tak, że czasami siadam ultra wyspany, z dobrym dniem, wszystko jest na plus, a czasem siadam po prostu tak, żeby sobie postrzelać, dosłownie, żeby po prostu poczuć tą esencję tego FPS-a, postrzelać i nie możesz, ponieważ musisz się skupiać na 100%, bo masz skill-based matchmaking. Ale to tak trochę zboczyłem z tematu. Tutaj nie wiem, czy taki algorytm jest, chyba nie, ale dziwne jest dla mnie właśnie dodanie tych botów AI przeciwko. Jest to, nie wiem, oceniałem to negatywnie, ale teraz tak jak sobie pomyślę, w sumie jeżeli chcesz, bo zdobywasz normalnie expa, tylko trochę mniej chyba grając przeciwko botom, ale zdobywasz tego expa, może jesteś w stanie na przykład sobie trofea zdobyć, jesteś w stanie sobie bronię odblokować, jesteś w stanie levelować i tak dalej, i tak dalej, więc to jest innowacyjny, odważny Ciekawy pomysł, zhejtowany oczywiście. I szczerze powiedziawszy, na razie to oceniam w ten sposób, ale jak będzie potem, to nie wiem. I zastanawiam się też, jak ludzie robią to, że właśnie grają przeciwko tylko i wyłącznie głównie prawdziwym graczom. Wydaje mi się, że po prostu wchodzą na listę serwerów i szukają po prostu serwerów, gdzie jest jakaś określona ilość graczy i wtedy po prostu już wiadomo, że tam są ci prawdziwi gracze. Ewentualnie jak brakuje jakiejś albo jest jakaś nierównowaga w teamach, to dołącza botów. Tak mi się wydaje. Ale tak jak mówię, gram, jestem totalnym noobem w tej grze i często też nie wiem, co robię. <laughs> Po prostu nie wiem, co robię, biegam, nie wiem, co mam robić. Te tryby typu podbój, szturm, jakieś TDM-y, właśnie te podboje, tutaj jest akurat podbój taktyczny, to jest taki mniejszy podbój. Bardzo mi się podoba ten tryb. Taka trochę dominacja większa skoda. To ogarniam, ale inne jakieś dzikie tryby to tak trochę się gubię czasami i nie wiem też, jakie bronie są najlepsze i tak dalej. Więc po prostu eksploruję tą grę i to jest też fajne, to jest pozytywne dla mnie przynajmniej. Bardzo też pozytywnie odebrałem tutaj fakt, nie wiedziałem, że w ogóle to istnieje, nie pamiętam, jak to się nazywa, ale ogólnie jest taki tryb gry, to jest chyba, gdzie grasz głównie na tych mapach ze starych Battlefieldów. Battlefield 1946 bodajże? Battlefield 3, Battlefield Bad Company 2, dobrze pamiętam, tak? I grasz brońmi, klasami, żołnierzami, operatorami. Dokładnie tak samo to wszystko jest i na mapach przede wszystkim z tych właśnie części Battlefielda. I jak grałem na przykład Battlefielda 3 na tych mapkach typu Kaspijska Granica, kanały Noshahr, no to po prostu to aż mi się twarz uśmiechnęła, ponieważ ja bardzo dobrze twarz uśmiechnęła. Uśmiech na twarzy mi się pojawił, po prostu wspomniały mi się te wszystkie wspaniałe czasy z Battlefieldem 3 związane. Właśnie wtedy to był też początek moich YouTube'a, mojego tak kanału, początek też mojego gamingu, jeżeli chodzi o właśnie Battlefielda. I bardzo mocno przeżywałem wszystko, co się dzieje, było dla wszystko takie było wow i wszystko było takie shiny i nowe i ciekawe, także bardzo pozytywnie i nawet widziałem, że te same głosy tych postaci są, te same, ci sami operatorzy, te same klasy, bronie, no wszystko, dźwięki, no wszystko jest to samo, więc to był strzał w dziesiątkę, moim zdaniem to bardzo, bardzo dobry pomysł. Jeżeli chodzi o te starsze Battlefieldy, Bad Company 2, czy też właśnie te takie drugowojenne, to tam nie ogarniam, ale mapy są naprawdę wow. Sam klimat potrafią odtworzyć po prostu. Czuć było na przykład na tej mapie z drugiej wojny światowej drugą wojnę światową. Dobra, komentarz dobiegł do końca i też gameplay. Mam nadzieję, że gameplay mimo wszystko Wam się podobał, że komentarz też miło Wam się słuchało. Napiszcie, jaka jest Wasza opinia. Pewnie jesteście bardziej doświadczeni, niektórzy z Was, jeżeli chodzi o Battlefielda 2042, jak Wy oceniacie tą grę i czy dalej gracie.
Także napiszcie w komentarzach, jeżeli Wam się podobało, to oczywiście dajcie lajka, żebym wiedział, żeby pójść w kierunku powiedzmy Battlefielda, ewentualnie czasami dla mnie to jest też fajna odskocznia, jeżeli chodzi o koda, tak jak mówiłem. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych i papa.